Jan Kubań, przedsiębiorca, prezes Fundacji PAFERE. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj nie typowa gospodarka, a bardziej polityka, a więc trudniej będzie naszych widzów prawdopodobnie zaciekawić. Porozmawiamy sobie o demokracji bezpośredniej, więc prosiłbym sprzedać mi tę ideę, dlaczego miałaby mnie i naszych widzów ona zainteresować.
Wie pan co? Dlaczego? No bo a tak zmałpować po kimś, kto jest od nas lepszy, kto jest bogatszy, kto w rankingach zadowolenia społecznego ląduje na pierwszych miejscach, kto na rankingach bogactwa ląduje na pierwszych miejscach. Właśnie Szwajcarów. Kraj mało znany w sensie jak się rządzi. Jak się tam dopiero pojedzie i coś się z tymi ludźmi ma, no to pan tak sobie zaczyna sobie zadawać pytanie, kurczę, jakoś nie wiem, kto jest prezydentem tego kraju, tak? Znaczy wiemy, że mamy prezydenta Francji, Włoch, tam nie wiem, Węgier, wszyscy, Rosji, Związku Radzieckiego, a tam nie ma. No jak się zapytamy Szwajcarów, a o co chodzi? Słuchajcie, kto jest waszym prezydentem? To oni się tak lekko uśmiechają i tam zaczynają coś tam kręcić, że to w zasadzie u nas nie ma prezydenta, no jest jakiś prezydent i tak dalej. I szczerze panu powiem, że właśnie dlatego, że nie mają prezydenta, a są tacy bogaci, to wydaje mi się, że warto by się zainteresować właśnie ich unikalnym w skali świata systemem politycznym.
To tak bym poprosił skrótowo i konkretnie. Idea tej demokracji bezpośredniej, na czym to polega?
Zacytujmy naszą konstytucję. Władza zwierzchnia w Rzeczpospolitej Polskiej należy do narodu. To jest punkt czwarty, artykuł 4, punkt 1, artykuł 4, punkt 2. Naród sprawuje władzę przez swoich przedstawicieli lub bezpośrednio. Oni też mają przedstawicieli i też mają bezpośrednio, z tym, że bezpośrednio oni o wiele bardziej rządzą sami sobą. Przedstawiciele są tak jakby dodatkiem do tego. Nie trudno zauważyć, że u nas ci nasi przedstawiciele to są najważniejsi i to oni nami rządzą, a bezpośrednio wszystkie inicjatywy, wszystkie łącznie z lewackimi, prawackimi, jakie by nie były, lądowały gdzieś na śmietniku, były zmielone, wchodziły do tak zwanej zamrażarki. Także to nie funkcjonuje. Bardzo szybko. Idea demokracji bezpośredniej. Jan Paweł II, kiedy przyjechał do Polski, do PRL-u, do komunistycznej Polski, mówił takie prorocze słowa, wyjaśniał, dlaczego w PRL-u jest źle.
Bo twierdził, że jeżeli problem jest rozwiązywany na górze, problem, który dotyczy bardzo niskiego szczebla, na przykład rodziny, czy gminy, czy wioski, i rozwiązuje ten problem władca tyran, to on to robi źle. Najlepiej będą rozwiązywali ludzie na samym dole. Jeżeli problem ich dotyczy, to oni sami powinni rozwiązywać problem. Pomoc z poziomu wyższego może przyjść tylko wtedy, kiedy ta pomoc jest rzeczywiście potrzebna. I to jest zasada subsydiarności, o której mówił już Jan Paweł II i która jest też propagowana przez Kościół katolicki. Czyli władza powinna być jak najniżej, jak najbliżej problemów. Nie należy angażować Edwarda Gierka do rozwiązywania problemu sznurka do snopowiązałki, a taki problem rzeczywiście w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej był. Drugi element to jest weto ludowe i inicjatywa ludowa. Otóż zacznijmy od weta, bo to jest bardzo prosta sprawa. Otóż parlament, bo on też istnieje w Szwajcarii, załóżmy, że wydaje nową ustawę. To nie jest takie proste jak u nas, że tam w polskim parlamencie większość głosuje, w ciągu 24 godzin tworzą ustawę, w ciągu 24 godzin ją przegłosowują i ona staje się obowiązująca. Tak, w ten sposób to nie działa, zaraz też o tym sobie powiemy. Ale powiedzmy, że wyszła taka ustawa. No i ludziom się to nie podoba, bardzo się to nawet nie podoba. No więc w Polsce wychodzą ludzie na ulicę. Denerwują się, jedni są za, inni są przeciw. Co robią Szwajcarzy? Szwajcarzy zbierają 200 tysięcy podpisów i mówią: weto, nie chcemy tej ustawy. I powstaje cały komitet, nawet może być kilka komitetów, bo jedni będą mówili, że należy tą ustawę odrzucić, a inni będą mówili, że jej nie należy odrzucić. W każdym razie, jeżeli mamy 200 tysięcy podpisów, to państwo jest zobowiązane do przeprowadzenia referendum w tej sprawie. I teraz referendum ma dwa bardzo ważne atrybuty. To są takie dwa ważne przymiotniki. Jest bezprogowe i wiążące. Bez względu na to, ile osób by nie wzięło udziału w tym referendum, decyduje większość głosów. Jeżeli większość głosujących zdecyduje, że tą ustawę należy odrzucić, to ta ustawa jest odrzucana i nie ma żadnego gadania. I teraz proszę zauważyć, jakie to ma konsekwencje, bo to jest znany w teorii systemów mechanizm sprzężenia zwrotnego. Wyobraźmy sobie, że grupa polityków przeforsowała tą ustawę, natomiast naród ją odrzucił. Powiedzmy, że odrzucił ją większością 72% albo nawet 52%. To jest sygnał dla tych polityków, że nie sprawdziliście się, że wasze pomysły były na siłę. I w związku z tym powoduje to też o wiele wyższą kulturę polityczną w tym kraju. Podejrzewam, że żaden polityk szwajcarski nie powiedziałby czegoś takiego, jak się mówi w polskim parlamencie, czy mówią polscy politycy, tak jak pani Bańkowska czy Bieńkowska, nie pamiętam nazwiska, to przecież ja wam pozwalam pracować, to ode mnie zależy, czy będziecie mogli prowadzić swoją działalność gospodarczą, czy nie. Tak? No, prawdopodobnie, mówię, jestem pewny, że żaden z polityków szwajcarskich by tego nie powiedział. To jest odrzucenie, to jest weto obywatelskie. Drugi instrument to jest inicjatywa obywatelska. Pan jako obywatel może wystąpić z inicjatywą stworzenia nowej ustawy. No i po prostu, jeżeli zbierze pan chyba bodajże 300 tysięcy podpisów jest do tego potrzebne, to pod referendum też może być poddany już konkretna, konkretna treść pana ustawy. I jeżeli ona przejdzie, to jest znowu w referendum bezprogowym, to ona się staje wiążąca dla rządzących. Rządzący nie mogą nic zrobić, żeby nie stosować się do tej ustawy. Czyli wola narodu po prostu krępuje ręce politykom. U nas jest troszeczkę inaczej. Politycy są wybrani do kręgów rządzących, a potem hulaj dusza piekła nie ma, tak? I robią co chcą. Naród jest podzielony, bo narodowi jako takiemu się to nie podoba, tak? Bo no, widzimy w tej chwili jest taki trend, żeby przekupywać wyborców właśnie po to, żeby mieć większość w Sejmie, bo wtedy o wiele łatwiej się rządzi, o wiele łatwiej buduje się, tworzy się jakieś budowy państwowe, na których zatrudnia się swoich znajomych, zatrudnia się swoje firmy. To już żeśmy przerabiali. My wracamy do PRL-u. Dokładnie tak to funkcjonowało i do czego to doprowadziło, no to widzieliśmy w 1990 roku.
Powiedziałbym, pięknie to brzmi, piękna teoria. Pan natychmiast powie wtedy prawdopodobnie tak, że to nie żadna teoria, to praktyka, przecież to działa.
Funkcjonuje. <laughs> Dokładnie.
Tylko że ja się obawiam, czy to na pewno jest tak, że to demokracja bezpośrednia stoi za tym sukcesem Szwajcarii, bogactwem Szwajcarii, praworządnością i tymi wszystkimi pozytywami tego kraju, bo przypomina mi się, jak to Paweł Kukiz promował bardzo intensywnie, przecież to był głośny postulat kilka lat temu, tejowy i nawiązywał tam chyba do Wielkiej Brytanii, do Australii. Fajnie, pięknie, ale czy to na pewno się sprawdzi w Polsce?
Dotknął Pan bardzo ciekawego aspektu. Zrobimy taką malutką dygresję na marginesie, bo to jest taki typowy przykład myślenia redukcjonistycznego, że jest jedna przyczyna i ta jedna przyczyna powoduje takie, a nie inne skutki. Oczywiście, że system polityczny wychodzi z kultury, z historii i tradycji szwajcarskiej. Z jednej strony system polityczny kształtuje postawy Szwajcarów. To, że w gminie rządzimy się sami, bo dokładnie na tej samej zasadzie rządzą się w gminach, tak? Oni podejmują własne decyzje o zadłużeniu czy nie o zadłużaniu się, o wydatkach publicznych, to ci ludzie podejmują tam decyzje.
I tam te same mechanizmy funkcjonują, co na poziomie kantonalnym, czyli to jest odpowiednik naszego województwa, czy federalnym, czyli całej Polski. Czyli też można zrobić weto, też można wystąpić z własną inicjatywą. Tak? Także to jest cały całokształt, bym powiedział. Wydaje mi się, że Polska dojrzała w tej chwili, bo kilka lat temu takim moim ideą fix było przedstawienie właśnie elementów demokracji bezpośredniej, elementów kultury politycznej Szwajcarii i jako Fundacja PAFERE wydaliśmy pierwszą książeczkę zatytułowaną Czy wiesz, dlaczego nie wiesz, kto jest prezydentem Szwajcarii? W sposób popularno-naukowy żeśmy tłumaczyli, na czym to wszystko polega. No i tutaj jest taki ciekawy rozdział 3.2 o moralności Szwajcara, o tym, jak się Szwajcar zachowuje, jak się naród, znaczy, że oszczędzają pieniądze, że są słowni, że nie manifestują swojego bogactwa i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście też wynika z kultury politycznej, tak? Oni mając do czynienia z kompromisami i dyskutując bardzo różne problemy, oni na najniższym szczeblu gminnym uczą się, a jeżeli się uczą i wiedzą, jak zarządzać gminą, to przenoszą to na wyższe szczeble, szczeble kantonalne, szczeble federalne. U nas ludzie dochodzą do polityki z przypadku. To widać chociażby po kandydatach na prezydenta, jakich mamy w tej chwili. Oni się po prostu biorą z kosmosu i nagle się biorą za rządzenie krajem, nie mając absolutnie doświadczenia, żadnego bym powiedział doświadczenia, tak? No i potem jest cykl porażki, opisany w innej naszej książeczce Billa Frezzy, jak uchronić demokrację przed demokratycznie wybranymi politykami. Tu jest zupełnie inny system był. Tam ten kraj był na granicy bankructwa w 1980 latach. Przy czym ten kraj był rządzony demokracją przedstawicielską i proszę sobie wyobrazić, że uratowało ten kraj dwójka polityków z obozów przeciwnych, którzy się dogadali i przeprowadzili serię daleko idących reform. Polecam tą książkę, bo każdemu politykowi się przyda, bo jest garść informacji, jak należy rzeczywiście lawirować w tym całym systemie politycznym, żeby jednak postawić coś na swoim. Kolejna książka to jest, poprosiłem profesora Matyję, który mieszka w Szwajcarii, jest politologiem, żeby napisał już coś bardziej konkretnie, nie językiem popularno-naukowym, tak jak pani Joanna Lampka, tą poprzednią książkę, i to jest właśnie ta książka. I proszę sobie wyobrazić, że popularyzowaliśmy właśnie te wydawnictwa i one się rozeszły po całym kraju. Ja nie mówię, że byliśmy pierwsi. Tak, ja po prostu wydałem taką książkę, bo to była idea fix, ale okazało się, że była już partia polityczna Demokracja Bezpośrednia, która się rozsypała, że jest bardzo dużo ludzi, którzy o tym w Polsce mówili wcześniej. Ale ta idea trafiła do marketingowca, do człowieka, który po prostu umie sprzedawać, wie, jak to robić. I on wymyślił ideę WIR.
Weto, inicjatywa, referendum. I w tej chwili powstaje bardzo dużo ośrodków właśnie, które mają w swoim logo WIR. Proszę sobie to zapamiętać, bo wydaje mi się, że niedługo o tym będziemy mówili coraz więcej i coraz szerzej. Nawet podobno 4 czy 5 lipca bieżącego roku ma dojść do jakiejś próby utworzenia kolejnej nowej partii, która właśnie będzie zajmowała się tą demokracją bezpośrednią. Także ten proces idzie powoli. Proszę zauważyć, że jest zapotrzebowanie, że ludzie, dosyć dużo ludzi, bo to już jest, no powiedzmy, to są jakieś kilkadziesiąt tysięcy osób w Polsce, zaczyna o tym dosyć intensywnie mówić. Widać, że jest zapotrzebowanie, że widać, że ludzie upatrują w tym czegoś nowego, czegoś, co może naprawić tą chorą sytuację, jaką mamy w tej chwili. To samo było 180 lat temu w Szwajcarii. Oni też się tłukli między sobą, oni też się nie zgadzali, mieli wielki chaos w swoim kraju i jakoś do tego doszło, że właśnie wymyślili i wdrożyli te swoje narzędzia. Według mnie, wracając do początku, do pierwszego pana pytania, po prostu musimy to małpować. Ja nie mówię jeden do jednego, musimy pójść własną ścieżką, ale po prostu skorzystać z tych instrumentów, które są po prostu sprawdzone i które działają w niektórych wspólnotach mieszkaniowych albo w niektórych spółdzielniach w naszym kraju, gdzie rzeczywiście władze tych wspólnot są wybierane oddolnie, nie ma tam żadnych nacisków, ludzie mogą kontrolować, mogą odwoływać. Nasza wspólnota mieszkaniowa, do której ja należę, właśnie wyrzuciła pewnego prezesa, który nią sterował po prostu. Sterował i doił. Myśmy się go pozbyli. To był proces długi, zajął około 10 lat, ale to się udało. Także te mechanizmy mamy. Mamy właśnie na tych najniższych szczeblach, po prostu trzeba je przełożyć na cały kraj, na województwa i Polskę.
Ja dopytam jeszcze o te książki, czy niezmiennie można je pobrać za darmo na stronie PAFERE?
Tak, cały czas ksiazki.pafere.org można pobrać w wersji elektronicznej, jak najbardziej.
To niech będzie, że jest to i piękna teoria, i piękna praktyka, ale ja nie uwierzę, że jest to mechanizm czy system bez wad. Czy doprowadził przynajmniej czasami do czegoś złego w Szwajcarii?
Znaczy, a czy pan słyszał, żeby tam były jakieś wielkie katastrofy, wielkie manifestacje?
Nie słyszałem, ale nie słyszałem również na przykład o wielkich katastrofach w Demokratycznej Republice Kongo, bo po prostu może te wiadomości tak nie docierają do nas.
Myślę, że gdyby coś się takiego wielkiego w Szwajcarii działo, to by cały świat huczał na ten temat, bo tam rzeczywiście jest to kraj bardzo spokojny. Dla przykładu powiem, dyrektorzy szkół proszą, żeby dzieci nie były od bodajże pierwszej czy drugiej klasy odprowadzane przez rodziców do szkoły. Dzieci mają do tej szkoły chodzić same.
No co jest nie do pomyślenia chociażby w Polsce, tak, że dziecko przecież może być porwane. Oni twierdzą, że nie, że u nas nikt nie będzie porwany, bo my jesteśmy krajem bardzo, bardzo bezpiecznym. A propos najbardziej nasyconym bronią równocześnie. Proszę wyobrazić sobie, że zginęło dziecko, zaginęło z drogi, znaczy wracając ze szkoły zginęło. No i było szukane bodajże przez 24 godziny. To kwestia kilku ostatnich lat. No i się podniosły głosy, że proszę bardzo, jest przykład, to teraz trzeba jednak te dzieci chronić, one nie mogą być aż tak samodzielne. Dziecko się odnalazło i oczywiście Szwajcarzy w większości stwierdzili, że to jest dowód na to, że skoro się dziecko odnalazło, to znaczy, że nasz system bezpieczeństwa funkcjonuje. Także jest to bardzo bezpieczny kraj, tam nie ma różnych wielkich manifestacji. Druga sprawa to też nie będzie to, o czym Pan mówi, natomiast powiem, że katolicy z kantonu Bern w pewnym momencie stwierdzili, że oni nie chcą żyć, stanowić tego wspólnego państwa, którym było Bern, bo to kantony to są oddzielne tak jakby państwa, sfederalizowane właśnie w Szwajcarię, że oni nie chcą, oni woleliby mieć swój własny kraj. Przez 10 lat albo więcej nawet walczyli i rzeczywiście tam nawet dochodziło do pyskówek, do poturbowania ludzi. To nie był bardzo łagodny proces. Ale takie państwo się wyłoniło. To jest kanton Jura bodajże w 1972 roku. Jest samodzielnym państwem, jest kantonem Szwajcarii. Proszę zauważyć, ile problemów mamy w tej chwili z Hiszpanią i z Katalonią. Dlaczego oni nie mieliby się wydzielić? Dlaczego? Tak? Zasada subsydiarności, o której mówiłem, mówi jak najbardziej. Chcecie, stanowcie sobie autonomiczną jednostkę w naszej federacji, w Federacji Unii Europejskiej. Dlaczego nie? Natomiast jak się rozmawia ze Szwajcarami, to oczywiście oni mówią, że system ulega erozji. Mówią, że są różnego rodzaju problemy. Natomiast podejrzewam, i znowu ten indeks zadowolenia Szwajcarów, podejrzewam, że te problemy, każdy ma problemy, każdy widzi problemy. Nawet jeżeli pan zarabia, nie wiem, 1 000 000 złotych miesięcznie, to prawdopodobnie też pan ma jakieś problemy, chociażby jak wydać, jak zainwestować te problemy i tak dalej. Że nie są to problemy tej klasy, jakie występują u nas. Także tak mi się wydaje. Na pewno system ulega erozji, oni tego nie kryją, tak? Że psuje się bardzo dużo, bardzo dużo w miastach. Ja tu właśnie mówiłem o tym rozdziale, o tej mentalności Szwajcara, to Szwajcarzy mówią, no tak, to jest mentalność, rzeczywiście my tacy jesteśmy, ale w dużych miastach już takich ludzi nie ma, tak? Czyli tak jakby to się wszystko zmienia. Natomiast spójrzmy na ten system. 800 lat działa. Szwajcaria nie została, znaczy została chwilowo podbita przez Napoleona, ale generalnie sama o sobie stanowi cały czas. Nie wiemy, kto jest jej prezydentem, nie znamy tych czołowych polityków, a jednak ona sobie radzi bardzo dobrze, nawet w bardzo trudnych sytuacjach. No, między innymi też były roszczenia żydowskie i oni do tego podeszli bardzo pragmatycznie. Po prostu zaczęli dyskutować, tak, o co wam chodzi, ile uważacie, że wam się należy, pokażcie metodę, jak wyście to policzyli i tak dalej, i tak dalej. I wyszło, że rzeczywiście zwrócili, ale 10% tego, co było żądane i to wszystko było uzasadnione, to było dogadane z drugą stroną. Także tak jakby problem został bardzo elegancko załatwiony.
To tym razem proszę naszych widzów i słuchaczy o jak największą ilość pytań i komentarzy na temat właśnie Szwajcarii, bo myślę, że to jest idealny temat na kolejną rozmowę, żeby poznać ten kraj już tak od wewnątrz, nie na bazie teorii, a może właśnie bardziej praktyki. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo i mogę polecić właśnie dwie osoby związane z PAFERE, <clears throat> profesora Matyję, którego trzeba by było z nim mieć wywiad zrobiony zdalnie, albo panią Joannę Lampkę, która mówi bardzo dużo ciekawych rzeczy właśnie o Szwajcarii. Także nie tylko ze mną można, właśnie też typowy element demokracji bezpośredniej. Nie jedna osoba, tylko wiele osób na te tematy może powiedzieć.
Spróbujemy. Dziękuję.
Dziękuję.